Kiedy czytamy Słowo Boże, Jezus bardzo często mówi o życiu w obfitości. Czym jest życie w obfitości? To jest życie, które ma sens. Życie, które ma sens, to jest życie, które wprowadza nas w doświadczenie miłości, która, jak mówi Jan Paweł drugi, jest darem z samego siebie dla drugiego człowieka. Słowa klucze? Bezinteresowny dar. Jak do tego daru dochodzimy? Dokonuje się na trzech bardzo prostych płaszczyznach. Pierwszą przestrzenią odkrywania miłości jest doświadczenie Boga. Jakiego Boga? Przede wszystkim Boga, który jest Ojcem. Co cechuje Boga, który jest Ojcem? O tym mówi święty Jan. Bóg jest miłością. Jeżeli Bóg jest Ojcem, to jest miłosierny, jest czuły, jest delikatny, a zarazem jest bardzo męski i mężny. Bóg jest tym, który szuka każdego człowieka i nie waha się za człowiekiem pójść w każdą przestrzeń, w którą człowiek wszedł i w której się zagubił. Kiedy doświadczymy takiego Boga, który jest Ojcem, sensu nabiera nasze życie, bo widzimy, że jesteśmy kochani, widzimy, że komuś na nas zależy, widzimy, że ktoś potrafi poświęcić wszystko dla nas, abyśmy tutaj na ziemi byli szczęśliwi. I taki jest Bóg, który posłał swojego Syna Jezusa Chrystusa, który stał się jednym z nas, który oddał za nas życie, który w sposób bardzo konkretny pokazał nam to, że nasze życie tutaj na ziemi ma sens. Czego nas uczy jeszcze Jezus? Przede wszystkim tego, że w doświadczeniu Boga ma dokonać się przestrzeń usynowienia. To znaczy usynowienie? To znaczy to, że mamy się poczuć jako dzieci Boże. Jako ci, którzy jesteśmy kochani, jako ci, którzy mamy Ojca w niebie, który zawsze jest przy nas w każdym naszym doświadczeniu. Człowiek, który wchodzi w doświadczenie usynowienia, który ma świadomość tego, że Bóg jest Ojcem, który przez Boga czuje się kochany, zaczyna inaczej patrzeć na siebie i na drugiego człowieka. Doświadczenie Boga, który jest Ojcem, wpływa na mnie i na człowieka, do którego zostanę posłany.
Kiedy mówimy o miłości, szczególnie o miłości w relacji drugiej osoby, jeżeli chodzi o przestrzeń teorii, to jest wszystko bardzo dobre i piękne i ładne. Jeżeli chodzi o praktykę, z tym mamy duży kłopot. Skąd się ten kłopot bierze? Przede wszystkim bierze się bardzo często stąd, że samych siebie nie kochamy. I to jest ta druga przestrzeń, o której trzeba mówić w doświadczeniu miłości. Człowiek, aby poznać sens swojego życia, musi przede wszystkim pokochać samego siebie. Jeżeli ja nie kocham siebie, jeżeli nie szanuję siebie, jeżeli nie widzę własnej wartości, co dam drugiemu człowiekowi? Jeżeli ja nie kocham siebie, co się ze mnie wyleje w relacji z drugim człowiekiem? Dlatego drugi poziom to jest pokochanie siebie miłością Bożą. Polega on przede wszystkim na tym, aby spojrzeć na siebie Bożymi oczyma. Aby zobaczyć swoją godność, swoją wartość, swoją dobrość. Kiedy właśnie człowiek spogląda na życie Bożymi oczyma, to widzi, jak bardzo mocno jest przez Boga umiłowany, co więcej, widzi, że jego życie ma ogromny sens, bo jest stworzony przez Boga jako bardzo dobry, bo jest chciany. Co więcej, jest wezwany do tego, aby tę ogromną miłość i dobro ciągle w sobie odnajdywać. Od doświadczenia miłości Boga i pokochania samego siebie przechodzimy do miłości drugiego człowieka. Miłość ze swej natury jest miłością, która się dzieli. Miłość nie zamyka się w samym sobie. I proszę zobaczyć, jeżeli ja kocham Boga i mam doświadczenie tego, że jestem kochany, jeżeli kocham samego siebie, to potrafię stać się darem dla drugiego człowieka, bezinteresownym darem dla drugiego człowieka. I teraz, co to znaczy w praktyce być bezinteresownym darem? Pierwsza taka rzecz, o której musimy powiedzieć, bezinteresowny dar polega na tym, że ja potrafię zrezygnować z samego siebie. Ze swojego egoizmu, z pychy, z planów na przyszłość. Dlaczego? Dlatego, aby w drugim człowieku zobaczyć to duchowe piękno, na którym buduje się całe życie. Cielesność szybko przemija, sprawy światowe szybko przemijają. Aby miłość była pełna, musimy w drugim człowieku znaleźć tą głębię, coś wspólnego, nad czym będziemy razem przez całe życie budować. Kolejna bardzo ważna rzecz to to, że miłość ze swojej natury jest odpowiedzialna.
Jeżeli jest miłość, jest odpowiedzialność za drugiego człowieka. Co to znaczy być odpowiedzialnym? To nie tylko być z drugim człowiekiem wtedy, kiedy są jakieś kryzysy czy trudności. Odpowiedzialność to jest codzienne bycie z kimś. To jest świadczenie dobra, widzenie potrzeb, empatia. Odpowiedzialność to jest wychodzenie drugiemu człowiekowi w tych potrzebach, które on ma w codzienności, w zwyczajnym, szarym życiu. Choć może przyjdą takie momenty w życiu, że dla tego drugiego człowieka trzeba będzie poświęcić wszystko. Zdrowie, życie, karierę zawodową. Tyle kochamy, ile jesteśmy w stanie dać drugiemu człowiekowi z siebie. I jeszcze jedna ważna rzecz, którą zakłada miłość jako dar, to jest doświadczenie na, i otwarcie na kryzys i wejście w momenty trudne, w tak zwane doświadczenie krzyża. Na czym to polega? Przede wszystkim na tym, że mam tę świadomość, że złoto wytapia się w ogniu. A trudne chwile, które w życiu mi towarzyszą, nie są po to, aby mnie zniszczyć, tylko są właśnie po to, abym odrzucił to, co jest płytkie, słabe, grzeszne i odkrył, czym jest prawdziwa miłość. A to wymaga stanięcia w prawdzie, spowiedzi, modlitwy i codziennego łamania siebie, swojego egoizmu w relacji z drugim człowiekiem. I jeszcze jedna rzecz na koniec. Czym jest miłość w wymiarze biblijnym? Jest charyzmatem. A czym jest charyzmat? Charyzmat to jest szczególny i niezasłużony dar Ducha Świętego dany dla dobra Kościoła. I teraz uwaga. Kościół możemy rozumieć w dwóch rzeczywistościach. W rzeczywistości szerszej, jako wspólnotę Kościoła, tę instytucję, którą tworzymy. Natomiast w wymiarze węższym wspólnota to jesteśmy my. Nasze małe podstawowe wspólnoty, którymi są nasze domy rodzinne. W jaki sposób rozpoznajemy charyzmaty? Jeżeli ktoś z nas ma w sobie na przykład pragnienie służby drugiemu człowiekowi, to ma w sobie charyzmat empatii, charyzmat służby. Jeżeli natomiast brakuje mi cierpliwości względem męża czy żony, to znaczy, że w sposób szczególny muszę modlić się o charyzmat cierpliwości. O ten dar Ducha Świętego, który uzdalnia mnie do tego, aby realizować miłość w codzienności. Charyzmaty otrzymujemy tylko i wyłącznie wtedy, kiedy jesteśmy zakorzenieni w miłości Boga. To zakorzenienie w miłości Boga daje nam dar Ducha Świętego, który uzwalnia nas do tego, abyśmy miłość w naszym życiu realizowali.
Więc życzę prawdziwej miłości, która jest cierpliwa, łaskawa, która nie zazdrości, która nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie jest bezwstydna, nie szuka swego, która nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Życzę miłości, która wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję i wszystko przetrzyma. Życzę miłości, która nigdy nie ustanie. Nawet mimo tego miejsca, na którym jesteśmy, nigdy nie ustanie.